Jest pomysł. W polskich szkołach naśladujmy to, co właśnie nie działa. Słuchając minister Barbary Nowackiej, to już nie wiem, czy się śmiać, czy płakać. Przed kilkoma dniami poinformowała, że tak to powinno wyglądać. Czyli co? Bierzmy wzory na reformę edukacji z Finlandii. Sęk w tym, że Finlandia właśnie wycofuje się z systemu, który przez ostatnie kilkanaście lat realizowała, bo wyniki fińskich uczniów w programie Międzynarodowej Oceny Umiejętności Uczniów drastycznie spadły i przez to ich sposób uczenia się przestał być produktem eksportowym, ale widocznie nie dla Polski. Co się popsuło? Edukacja włączająca to jedna z głównych bolączek fińskiego systemu. W jednej klasie dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, nie znające języka, w którym się naucza, wszystkie te dzieci w jednej klasie. A my co robimy? Wdrażamy. Co jeszcze nie służy dzieciom? Cyfryzacja, oczekiwania, że dzieci będą same się motywować, bo usuwa się oceny liczbowe. Wszystko to niebawem w Polsce. Czyli jaki wniosek? Im gorzej, tym lepiej.